Cześć, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj będzie pierwszy odcinek z Top Model.
Tak, dzisiaj rozpoczynamy Top Model, pierwszy odcinek, sezon pierwszy. Zobaczymy, jak nam wyjdzie. Dzisiaj mamy pierwszy 9 graczy, kto zaraz zobaczycie, kto będzie, ale zanim zaczniemy, taka mała uwaga do Was. Zbliża nam się 5000, brakuje nam około 600 subskrypcji. Jeśli chcecie wygrać Xboxa One S-a lub inną konsolę, bo będzie jeszcze inna niespodzianka lub inne nagrody, to zasubujcie ten kanał, zaproście też znajomych, żeby subowali, bo zmierzamy do 5000 i przy 5000 będzie właśnie konsola do wygrania. No to czyli zostawcie całą łapkę w górę i subika. To nie boli, subskrypcja nie boli.
I nie gryzie.
I nie gryzie, tylko was zje w nocy. A teraz tak, zanim jeszcze też zaczniemy, to jeszcze jedna rzecz. Można się zgłaszać pod tym odcinkiem do kolejnych top models. Chyba że już jesteś na liście, bo mieliśmy ostatnio live'a i pod tym live'em właśnie była kolejna lista na kolejne odcinki, ale jak nie oglądałeś tego live'a i nie załapałeś się, to możesz jeszcze pod tym odcinkiem napisać, że chcę wziąć udział. Warunki. Pierwszy warunek, musisz mieć Discorda. Właśnie, to jest kolejne pytanie, które mi zadajecie, a jeśli nie mam Discorda i nie mogę z wami rozmawiać, to będzie specjalny odcinek dla osób, które nie mają Discorda i będziemy wtedy pytania, inne rzeczy zadawać pisząc. To był pierwszy warunek. Drugi warunek to jest taki, musisz mieć jakiegoś skina do Brawl Starsa. I kolejny warunek to jest taki, że musisz słuchać na nagraniach. Zobaczycie, jak nam dzisiaj wypadło, czy udało nam się, wszyscy byli grzeczni. No i ostatni jeszcze warunek, tak, to jest taki, że musisz być dyspozycyjny w określonych godzinach. Okej, no to teraz zaczynamy. A, i jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałem. Widzicie, dużo rzeczy zapominam ogólnie. To jest taki, że pod tym odcinkiem też możecie pisać, czy osoby, którym zadaliśmy pytania, którzy brali udział w pierwszym Top Model, czy dobrze odpowiedzieli na pytania, które im zadawaliście. Możecie też odpowiedzieć sobie sami na te pytania. Nie były trudne, wszystkie dotyczyły Brawl Stars. Okej, no to lecimy teraz z naszym odcinkiem. Dzisiaj z nami w pierwszym odcinku Top Model jest Game VIP.
Jestem, siema.
Jest Fortepian, czyli GGTV.
Siema.
Maciej Pajti, jak to się czyta w ogóle? Rambo?
Lety.
A, PLT, dobra. Później jest tak, Niwertek z nami. Kaziu Torino, który to jest?
Siemanko.
Siemanko. Nathan Lolek.
Elo, elo.
Banan AS YouTube.
Halo.
Dominik YouTube.
Siemka.
I ostatni dzisiaj się załapał, bo dzisiaj Zuza nie wpadła na Discorda i jest Paweł 714.
Witam.
Niektórzy z was mają YouTube, więc pod odcinkiem na komentarzach będą linki do waszych kanałów. Teraz zaczynamy. Bananek, wychodź pierwszy. Jesteś Bananek.
Mam lagi.
Bananek, co to za skin?
No, Hogridy Style.
Dobra, teraz wybierz sobie jedno pytanie od 1 do 32.
Szkoda, że nie wtedy nie... No, 30.
30. Czy jesteś mistrzem?
Oczywiście.
Oczywiście, dobra. To teraz wychodzi...
Na 32 też mogę odpowiedzieć.
Ej, nie, bo mnie zabije!
Jest!
Nie.
No jaki ty?
Da, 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 da.
Co za chłop.
Jezu, chłopaki, żebyśmy to cały dzień nie nagrywali, ej.
Nie no.
Dobra, teraz tak, druga osoba, która wychodzi, jest to Dominik YouTube.
Dużo tam
Dobra, Dominik, pytanie do ciebie, od 1 do 32.
10.
10.
10.
Kto stworzył Brawl Starsa?
Supercell.
Supercell. No to chyba dobrze, nie?
Dobrze.
Teraz ty, Jason, wybieraj, który skin jest lepszy.
Tak, dobrze.
Bananek.
Bananek wygrywa. Dominik, chodź koło mnie. Albo zabij go, Bananek. Właśnie, zabij go, Bananek.
Uwaga. Plac budowy.
Dobra. Kolejny wychodzi Gigi. O.
O,
Gigi.
Nie, ja uciekam.
Gigi, pytanie od 1 do 32.
20.
20. Postać, przeciwko której nie lubisz grać.
Frank.
Nie lubisz przeciw Frankowi grać, tak? Ja powiem ci, że nienawidzę grać przeciwko tego, jak to się nazywa? No, B. No i przeszłeś dalej.
bo ja bym wybrał pana
Tak, bo to już wiedzieliśmy, że przejdziesz dalej, bo nam się, no jest super skin. Dobra, kolejna osoba wychodzi. I kolejną osobą jest Good Duck. Jest Kaziu Torino. Kaziu, od 1 do 32. Pytanie. 1. Ile skinów ma Bo?
1, 2, 3.
Jak myślicie, dobrze czy źle? Widzowie mogą pisać w komentarzach.
3.
Źle.
Ej, ja to powiedziałem!
Dobra, kogo wybierasz? Szybko.
Fortepian, fortepian.
Fortepian, czyli Torino wypadasz. Fortepian, możesz go zabić.
Ej! O, dobra.
Przegra?
Game VIP wychodzi. Game VIP wychodzi. Game VIP wychodzi. I mamy tutaj kolejnego gracza. I teraz tak. Pytanie Game VIP do ciebie. Od 1 do 32.
7.
7?
Tak.
Jaką postacią nie lubisz grać?
Tikiem.
Tikiem, dobra. I teraz Jason, kogo wybieramy? Czy Fortepiana, czy Game VIPa?
No fortepian, jest przecież widać.
Fortepian, dobra chłopaki, czyli musimy zniszczyć Game VIPa.
Dobra.
Dobra.
Ja ty mówiliś.
Teraz wychodzi kolejna osoba, Nathan Szłyk.
No to chyba teraz będzie proste, ale...
Dobra.
Dobra. I teraz pytanie do ciebie, od 1 do 32, Nathan.
O, tu konkurencja.
No, 12.
Wychodź.
12.
Ja może będę...
Najlepszy youtuber, który nagrywa Brawl Starsa.
Potter.
Kto?
DadSonPL.
Nie, oprócz mnie, ja nie jestem youtuberem.
Datson.pl.
Ja nie jestem youtuberem. Kogo oglądasz? Kto jest najlepszy?
Nitrok.
Jak?
Nitrok.
Okej, dobra. I teraz Janek wybieraj. Albo Natanel, albo Fortepian, dobra, czyli zabijamy chłopaki Natanka.
No fortepian, przecież widać.
Dobra, lecimy dalej. Następną osobą jest Rambo.
Rambo wyłaź.
Rambo, wychodź.
Rambo wychodzi. Teraz Rambo, pytanie do ciebie. Od 1 do 32, wybieraj numer.
15.
15. Za ile można kupić 360 gemów w sklepie? Za ile kasy się kupuje 360 gemów? Ile kosztuje?
Ale to jest proste. To jest proste.
40 zł.
40 zł mówisz, dobra, okej. Czy widzowie, on ma rację, dobra. Janek, kogo zabijamy? Macieja czy Fortepiana?
Maćka, no
Maćka, dobra, zabijamy Maćka. Kolejnym graczem, który będzie, to jest Niwertex. Chodź, Niwertex. I pytanie dla ciebie od 1 do 32.
6.
6. Pytanie numer 6. Jaki jest najdroższy skin w grze?
Wirus 8-bitowiec 300 gemów.
Czy mówisz, że... A, no faktycznie, chyba tak.
Nie.
Nie? Ktoś myśli, że ktoś inny?
Nie. Wiele jest. Wiele jest droższe.
Jest ktoś jeszcze inny?
Te starpointy są droższe.
No to teraz widzowie piszą w komentarzach, to kto według was jest najdroższą skinem. Dobra, i teraz Janek, albo Fortepian czy Niwertex.
Fortepian, no widziałeś.
Czyli zabijamy Niwertexa. I teraz ostatni, który został, wychodzi Paweł. Paweł, chodź. Paweł kontra Fortepian. I teraz pytanie od 1 do 32 dla ciebie.
14.
14. 14 to jest... Za ile pucharów dostaniemy Tika?
Za 4000.
Łatwe.
Dobra, okej. Janek kto?
Fortepian.
Fortepian. No to zabijamy Pawła. Czyli do finału przechodzi Fortepian.
Fortepian.
Fortepian przechodzi do finału. Jesteś pierwszą osobą w finale. A teraz będziemy wyłaniać drugą osobę i to będzie solo, więc już będziecie mogli się...
A co jak wygram?
Zapraszam.
Drugi raz jak wygrasz, to będziesz mógł sobie wybrać kolejną osobę, która będzie mogła wejść z tobą do finału.
No to ja.
Aha, spoko.
Ale fajnie.
Dobra, czyli wezmę mojego drugiego najlepszego skina.
Teraz wybieracie sobie tak naprawdę kogo chcecie. Nie musi być to wasz ulubiony skin.
Otwórz skrzynkę.
Wybieracie sobie obojętnie jaką chcecie postać.
Nie, muszę chwilę poczekać.
Mapa będzie taka sama. Dobra. Ja nikogo nie zabijam, ja sobie pochodzę po mapie.
Chodź.
Pytania były łatwe.
O.
O!
Co?
O.
Kurde, Leon obok mnie.
Ja jestem krukiem.
No właśnie, bo też
I ty też w sumie obok mnie.
Game VIP już odpadł. Kaziu Torino go zabił.
O, Maciek!
Leon tu atakuje.
Fortepian wygraj.
No.
Datson, chodź tu.
A skąd?
Fortepian, dawaj, fortepian.
Drugi Leon.
Cicho, cicho. Dwa Leony są?
Tak, są dwa Leony.
Dobra, Dominik odpadł, Niwertex go pokonał.
Zaraz mnie zabiją. Ale mnie można zabić. Będziemy teraz...
O, już się.
Macieja będziemy obserwować.
Teraz Leon kontra Leon.
Jest 7 graczy.
Co?
7 zadymiarzy.
O, użył tego, iluzji.
Klonuj się. Klonuj się. Maciek.
Jakie emocje.
No, dobro miało.
Emocje jak na grzybach.
Tak, emocje jak na grzybach. Ej, ten klon powiem wam jest, że jest bardzo dobrą rzeczą. O, i Natanek wyleciał z krzaciorów.
Natan Olek wygra.
6 zadymiarzy.
Natan Olek wygra.
Kto przejdzie do finału, jeśli chodzi o top model? Jednego już mamy, Fortepiana, czy GGTV.
Natan Olek. Uuu. To jest niewiadomo.
Ja na pewno nie. Obojętnie.
Paweł na pewno.
No nie, dobra, ja teraz nie mogę wyjść, bo jakiś Paweł mnie zabije.
6 graczy się czają.
Gościu, to ja.
Ale ja mam dobry pomysł, co można zrobić. Tylko to trzeba
Dobrze.
Aha, czyli Leon.
zrobić
Bartek się sklei.
Na środkowe krzacy pewnie.
mniej więcej tutaj i teraz gadżetem trzeba uciec. O, i...
A masz szelki.
Fortepian.
Fortepian odpadł.
I Paweł.
I Paweł 714. A nie, Fortepian się odrodził. Tak?
A no?
Nie.
No, odrodził się.
Nie, nie.
Nie, ja się odrodziłem.
A.
Paweł się odrodził.
4 graczy zostało. Natanek, Paweł, Niwertex. A gdzie jest czwarty? Się schował gdzieś.
A ja wiem, kto to. To ten
Natanek odpadł.
No nie.
Zostaje
Kazitorino.
Dobra, ja też.
Niwertex przechodzi dalej.
Niwertek.
Niwertex oraz Fortepian, czyli GDTV, przechodzą dalej do finałów. Dziękuję wszystkim za pierwszy odcinek Top Model. Chłopaki, wasze kanały YouTube, jeśli ktoś ma, to będzie w komentarzu pod filmem.
Żegnamy odcinek.
Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem.
Do widzenia.
Do zobaczenia, pa.
Na razie. Nara.
Siema.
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 Elo.
Okej, dziękujemy wszystkim za obejrzenie pierwszego odcinka. Przypominamy, jeśli chcesz wziąć udział w Top Model, a nie byłeś na live'ie, pisz pod tym odcinkiem, że chcesz wziąć udział. Żeby wziąć udział, musisz mieć Discorda, musisz mieć skina do Brawl Starsa. Jeśli nie masz Discorda, to będą kolejne informacje, kiedy będzie odcinek związany z osobami, które nie mają Discorda. Idziemy po 5000 subskrypcji. Jeśli chcesz nam pomóc zdobyć te suby, to zaproś znajomych, żeby wbili na nasz kanał i zostawili suba. A ty, widzu, jeśli nie zostawisz już suba, to musisz go dzisiaj zostawić, bo się nawiedzie Jason w nocy. Dobra, na razie.
Pa.
Pa. Pa, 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 pa. Koniec zabawy tym pilocikiem. Gdzieś tu było się uruchamiało straż pożarną, tylko nie wiem gdzie.
Jedi, Jedi, Jedi,
Nara.
Jedi.